Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom wydaje się sprzyjać niewidzialna siła? Zatrzymajcie się na moment i szczerze oceńcie swoje życie. Spójrzcie na wyniki, które teraz osiągacie, nie na te, które chcielibyście mieć, ale na realne, które macie przed sobą. Wasze konto bankowe, pozycja zawodowa, relacje, zdrowie, wewnętrzny spokój. Powiedzcie mi uczciwie, czy żyjecie tak, jak naprawdę chcecie? Większość ludzi nie. I jest tego konkretny powód. Przez ponad pięćdziesiąt lat zgłębiałem tajniki ludzkiego umysłu i współpracowałem z dziesiątkami tysięcy osób na całym świecie. Odkryłem coś, co może całkowicie zmienić kierunek waszego życia. Nie mówię o małych, stopniowych zmianach. Mówię o transformacji tak głębokiej, że dla obserwatorów z zewnątrz może wydawać się niemożliwa. Dziś podzielę się z wami najprostszym i najpotężniejszym dostosowaniem, jakie istnieje. Dostosowaniem, które oddziela tych, którzy żyją niezwykłym życiem, od tych, którzy jedynie wegetują. Dostosowaniem, które może sprawić, że przestaniecie walczyć z życiem i zaczniecie z nim płynąć. W waszym życiu działa coś, co determinuje każdy osiągany przez was wynik. Coś, co działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, wpływając na każdą waszą decyzję, każde działanie, każdą szansę, którą dostrzegacie lub którą pomijacie. Tą niewidzialną moc nazywam paradygmatem mentalnym. Wasz paradygmat jest jak program komputerowy działający w tle waszego podświadomego umysłu. Kontroluje postrzeganie rzeczywistości, determinuje wykorzystanie czasu, wpływa na kreatywność, określa produktywność i wyznacza granice tego, co uważacie za możliwe w waszym życiu. Większość ludzi nie ma pojęcia, że ten program działa. Uważają, że mają pełną kontrolę nad swoim życiem, a tak naprawdę kierują nimi wzorce mentalne, które zostały w nich zainstalowane, gdy byli małymi dziećmi. Pomyślcie o tym. Czy znacie ludzi, którzy rok po roku zarabiają dokładnie tyle samo pieniędzy? Ludzi, którzy zawsze kończą miesiąc, licząc każdy grosz, niezależnie od tego, ile dostają podwyżki? Ludzi, którzy przeskakują z relacji do relacji, zawsze przyciągając ten sam typ problematycznej osoby? To nie przypadek. To paradygmat w działaniu. Kiedy zacząłem to studiować w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, zarabiałem cztery tysiące dolarów rocznie i byłem winien sześć tysięcy. Matematycznie, nawet gdybym pracował osiemnaście miesięcy, nie wydając ani grosza, tylko spłaciłbym długi.
To była sytuacja bez wyjścia, ale wtedy stało się coś niezwykłego. Kiedy nauczyłem się identyfikować i zmieniać mój paradygmat mentalny, moje dochody wzrosły do stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów w ciągu zaledwie dwunastu miesięcy. To nie było szczęście, to nie była magia. To była nauka w praktyce. Paradygmat jest jak termostat w waszym domu. Kiedy ustawicie termostat na dwadzieścia dwa stopnie, nie ma znaczenia, czy otworzycie okna, czy rozpalicie ognisko w pokoju. System zawsze będzie dążył do powrotu do zaprogramowanej temperatury. Wasz umysł działa dokładnie tak samo. Nie ma znaczenia, ile kursów ukończycie, ile książek przeczytacie, ile okazji pojawi się na waszej drodze. Jeśli wasz paradygmat mentalny jest zaprogramowany na mierne wyniki, zawsze powrócicie do tego poziomu. Dobra wiadomość jest taka, że możecie przeprogramować ten mentalny termostat. Ale najpierw musicie zrozumieć, jak został zainstalowany. Oto prawda, która was zaszokuje. Większość waszego mentalnego programowania została zainstalowana przed siódmym rokiem życia, kiedy nie mieliście jeszcze zdolności krytycznego myślenia lub kwestionowania tego, co chłoniecie. Wyobraźcie sobie noworodka. Jego świadomy umysł nie rozwinął jeszcze zdolności rozumowania, akceptowania lub odrzucania informacji. Wszystko, co dzieje się wokół tego dziecka, trafia bezpośrednio do podświadomości, bez żadnego filtru. Rozmowy, które wasi rodzice prowadzili o pieniądzach przy stole. Konflikty finansowe, których byliście świadkami. Słowa, które słyszeliście wielokrotnie. Pieniądze nie rosną na drzewach. Bogaci stają się jeszcze bogatsi. Nie mamy szczęścia. Ciężka praca to jedyna droga. Wszystkie te informacje zostały zapisane w waszej podświadomości jako absolutne prawdy. A dziś, dziesiątki lat później, nadal działacie w oparciu o te programy. Naukowcy z Uniwersytetu Harvarda odkryli, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszych decyzji podejmuje podświadomość. Oznacza to, że żyjecie swoim życiem, opierając się na programach, których nawet nie pamiętacie, że otrzymaliście. Znam rodziny, w których ubóstwo przekazywane jest z pokolenia na pokolenie, nie z powodu braku możliwości, ale z powodu programowania mentalnego. Dzieci dorastają, widząc, jak rodzice zmagają się z pieniędzmi, słysząc te same narzekania, przyswajając te same ograniczające przekonania. Kiedy dorastają, odtwarzają dokładnie te same wzorce. System edukacji pogarsza sytuację. Spędzamy lata, ucząc się matematyki, historii, nauk ścisłych, ale nigdy nie uczymy się, jak działa umysł. Nigdy nie uczymy się o paradygmatach. Nigdy nie uczymy się, jak przeprogramować nasze wzorce mentalne. W rezultacie opuszczamy szkołę z wiedzą wystarczającą do rozpoznawania okazji, ale z programowaniem mentalnym, które uniemożliwia nam działanie. Czy znacie kogoś, kto dokładnie wie, co musi zrobić, aby poprawić swoje życie, ale po prostu nie może tego zrobić? To nie brak wiedzy.
To konflikt paradygmatów. Świadomy umysł mówi, powinienem zainwestować swoje pieniądze, ale podświadomy paradygmat szepcze, inwestowanie jest ryzykowne, możesz wszystko stracić. Świadomy umysł mówi, powinienem założyć własną firmę, ale podświadomy paradygmat odpowiada, lepiej mieć pewną pracę niż niepewne przygody. Ten wewnętrzny konflikt utrzymuje miliony ludzi w życiu, które jest dalekie od ich prawdziwego potencjału. Opowiem wam historię, która doskonale ilustruje, jak działa to mentalne przeprogramowanie. Był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok. Byłem całkowicie zagubiony w życiu. Dwa miesiące szkoły średniej to całe moje formalne wykształcenie. Skakałem z pracy do pracy, zawsze zarabiając grosze, zawsze zadłużony, zawsze sfrustrowany. Wtedy podszedł do mnie pewien mężczyzna. Ktoś, kto wyraźnie odkrył coś, czego ja nie wiedziałem. Był zdrowy, zamożny, szczęśliwy. Miał energię, która emanowała pewnością siebie i sukcesem. Spojrzał mi w oczy i powiedział: Bob, chcesz zmienić swoje wyniki? To pytanie całkowicie mnie zaskoczyło. Zmienić moje wyniki? Szczerze mówiąc, myślę, że ta możliwość nigdy nie przeszła mi przez głowę. Po prostu budziłem się każdego dnia, robiłem to, co musiałem zrobić i czekałem, aż sprawy same się poprawią. Włożył mi do rąk książkę Myśl i bogać się Napoleona Hilla. A potem powiedział mi coś, co zmieniło moje życie na zawsze. Jeśli zrobisz dokładnie to, co ci powiem i będziesz studiował tę książkę, robiąc dokładnie to, co zaleca autor, wszystko w twoim życiu się zmieni. Wyjaśnił, że Napoleon Hill spędził całe życie, studiując ponad pięćset najbardziej utytułowanych osób na świecie. Cała ta wiedza została skondensowana w tej książce. Myślę, że byłoby bardzo rozsądne z twojej strony, kontynuował, gdybyś poświęcił życie, próbując zrozumieć i zastosować to, co ten człowiek odkrywał przez całe życie. Nie wiem dlaczego, ale postanowiłem posłuchać jego rady. Zacząłem studiować tę książkę każdego dnia. Nie tylko czytać, studiować, analizując każdą koncepcję, ćwicząc każde ćwiczenie, stosując każdą zasadę. I wtedy zaczęło się dziać coś niezwykłego. Moje postrzeganie tego, co jestem w stanie zrobić, zaczęło się zmieniać. Nie z dnia na dzień, ale stopniowo, konsekwentnie. Zacząłem od sprzątania biura. Tylko jednego. Myłem podłogę dwa razy w miesiącu za trzydzieści dolarów. Potem dostałem kolejne biuro za sześćdziesiąt pięć dolarów miesięcznie. Potem kolejne za sto. W ciągu pięciu lat sprzątałem biura w Toronto, Montrealu, Bostonie, Cleveland, Atlancie i Londynie. Moja firma stała się międzynarodowa.
Ale najciekawsze jest to, że gdybyście mnie wtedy zapytali, co robię, powiedziałbym, sprzątam biura i czytam Myśl i bogać się. Ale wiele osób sprzątało biura i nie robiło tego, co ja. Wiele osób przeczytało tę książkę i nie osiągało takich samych rezultatów. Różnica nie polegała na tym, co robiłem na zewnątrz. Różnica polegała na tym, co działo się wewnątrz. Mój paradygmat mentalny był przeprogramowywany. Zostałem wychowany w przekonaniu, że aby zarabiać dużo pieniędzy, trzeba być bardzo inteligentnym. Wiedziałem, że nie jestem aż tak inteligentny. Ale oto byłem zarabiając dużo pieniędzy. Zostałem wychowany w przekonaniu, że aby mieć dobrą pracę, trzeba mieć dobre wykształcenie formalne. Nie miałem wykształcenia formalnego, ale teraz byłem właścicielem całej firmy. Te sprzeczności zmusiły mnie do zakwestionowania wszystkiego, w co wierzyłem na temat sukcesu i pieniędzy. I im bardziej kwestionowałem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że działałem w oparciu o kłamstwa. Książka nie tylko dała mi wiedzę, dała mi nowe programowanie mentalne. A to nowe programowanie objawiło się w zupełnie innych wynikach. Teraz ujawnię najprostsze i najpotężniejsze dostosowanie, jakiego możecie dokonać w swoim życiu. Jest tak proste, że możecie je zastosować natychmiast. Ale jest tak potężne, że może całkowicie zmienić wasze wyniki w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy. Oto ono. Przestańcie automatycznie akceptować każdą informację, która do was dociera. Wasz świadomy umysł ma niezwykłą zdolność, której większość ludzi nigdy nie wykorzystuje. Zdolność akceptowania lub odrzucania informacji. Możecie dosłownie wybrać to, co wpuszczacie do swojego podświadomego umysłu. Ale zostaliśmy uwarunkowani, aby pozostawiać nasz umysł całkowicie otwartym. Oglądamy wiadomości o kryzysie gospodarczym i automatycznie je akceptujemy. Słyszymy, jak ktoś narzeka, jak trudno jest zarabiać pieniądze i automatycznie się zgadzamy. Widzimy statystyki dotyczące niepowodzeń biznesowych i automatycznie je internalizujemy. Wszystko to trafia bezpośrednio do podświadomości, gdzie staje się częścią naszego programowania mentalnego. Wyobraźcie sobie, że instalujecie mentalny filtr. Za każdym razem, gdy negatywna, ograniczająca lub zniechęcająca informacja próbuje dostać się do waszego umysłu, świadomie ją odrzucacie. Mówicie, ta informacja nie jest dla mnie. Nie akceptuję tego w mojej rzeczywistości. Jednocześnie konsekwentnie wystawiacie się na informacje, które wspierają życie, które chcecie stworzyć. Historie sukcesu, zasady dobrobytu, przykłady osób, które pokonały przeszkody podobne do waszych.
Neurobiolog doktor Joe Dispenza udowodnił, że kiedy świadomie zmieniamy nasze wzorce myślenia, dosłownie tworzymy nowe połączenia neuronowe w mózgu. Innymi słowy, możemy fizycznie przepisać nasze programowanie mentalne. Ale oto najważniejsza część. Ta zmiana musi być konsekwentna i powtarzalna. Nie ma sensu robić tego raz i oczekiwać rezultatów. Musicie to robić każdego dnia, aż stanie się to automatycznym nawykiem. Odkryłem, że dyscyplina jest po prostu umiejętnością wydania sobie polecenia, a następnie jego wykonania. A najważniejszym poleceniem, jakie możecie sobie wydać, jest: świadomie wybieram, jaki rodzaj informacji pozwalam kształtować moją rzeczywistość. Kiedy robicie to konsekwentnie, dzieje się coś niezwykłego. Wasze postrzeganie rzeczywistości zaczyna się zmieniać. Zaczynacie dostrzegać możliwości, które wcześniej były niewidoczne. Zaczynacie podejmować decyzje, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Zaczynacie przyciągać ludzi i okoliczności, które są zgodne z waszymi nowymi wzorcami mentalnymi. To nie magia, to nauka. Tak działa umysł. Pomyślcie o braciach Wright. Kiedy powiedzieli, że wypuszczą samolot w powietrze, wszyscy myśleli, że zwariowali. Logika tamtych czasów mówiła, że to niemożliwe, ale odrzucili to zbiorowe programowanie i skupili się na własnej wizji. Nie tylko udało im się sprawić, że samolot poleciał, utrzymali go w powietrzu przez czternaście sekund. I podczas gdy większość ludzi koncentrowała się na fakcie, że to tylko czternaście sekund, oni koncentrowali się na fakcie, że udało im się polecieć. Ta różnica w postrzeganiu zmieniła świat. Steve Jobs zrobił to samo. Kiedy powiedział, że włoży tysiąc piosenek do kieszeni, eksperci powiedzieli, że to niemożliwe, ale odrzucił to ograniczające programowanie i skupił się na swojej wizji. Rezultatem był iPod, który zrewolucjonizował przemysł muzyczny. Dostosowanie jest proste. Uświadomcie sobie, co wpuszczacie do swojego umysłu. Świadomie odrzucajcie wszystko, co nie służy życiu, które chcecie stworzyć. I konsekwentnie karmcie się informacjami, które wspierają wasze cele. Róbcie to przez trzydzieści kolejnych dni, a zaczniecie dostrzegać wymierne zmiany w swoim życiu. Róbcie to przez rok, a nie rozpoznacie osoby, którą się staliście. Moc przekształcenia waszego życia jest w waszych rękach w tej chwili. Nie w jakimś przyszłym czasie, kiedy będziecie mieli więcej wiedzy, więcej pieniędzy, więcej czasu lub więcej szczęścia. Teraz.
Wszystko, co musicie zrobić, to zacząć ćwiczyć świadomą kontrolę nad tym, co wpuszczacie do swojego umysłu. To zacząć odrzucać ograniczające programy, które zostały zainstalowane, gdy byliście dziećmi. To zacząć karmić wasz podświadomy umysł informacjami, które wspierają niezwykłe życie, które macie potencjał stworzyć. Pamiętajcie, nie musicie być mądrzejsi, lepiej wykształceni, ani mieć więcej szczęścia, aby odnieść sukces. Musicie tylko zrozumieć, jak działa wasz umysł i wykorzystać tę wiedzę na swoją korzyść. Przez ponad pięć dekad widziałem, jak zwykli ludzie przekształcali swoje życie, stosując dokładnie te zasady, którymi podzieliłem się z wami dzisiaj. Ludzie, którzy zaczęli bez żadnej przewagi, a skończyli, żyjąc daleko poza swoimi najśmielszymi marzeniami. Jedyną różnicą między nimi a ludźmi, którzy nadal tkwią w przeciętnym życiu, jest to, że nauczyli się przeprogramowywać swoje paradygmaty mentalne. Macie tę samą moc, macie tę samą zdolność. Jedynym pytaniem jest, czy ją wykorzystacie. Kliknijcie film, który pojawia się teraz na ekranie. Zabierze was jeszcze głębiej w tę podróż samopoznania i transformacji. Nauczycie się konkretnych technik, aby dokładnie zidentyfikować, które paradygmaty ograniczają wasze życie i jak zastąpić je programami, które wyniosą was na wyższy poziom. Pamiętajcie, każdy film, który oglądacie, każda koncepcja, którą stosujecie, każda mała zmiana, której dokonujecie, przybliża was o krok do osoby, którą naprawdę możecie się stać. Dziękuję, że pozwalacie mi dzielić z wami tę podróż. Będę czekał w następnym filmie, aby kontynuować tę transformującą rozmowę. Powiem wam do zobaczenia, kiedy zdobędziecie kolejny szczebel w swojej ewolucji mądrości. Stańcie się o jeden procent lepsi niż jesteście teraz. Dziękuję i czekam w następnym filmie.